Kochane dzieciaki, dzisiaj znajdziemy klucz do drzwi świętości. Zobaczcie, że choć popełniamy błędy, to Pan Bóg z nas nie rezygnuje. Zaproszenie do świętości jest ciągle aktualne. Też tego doświadczyłem. Mimo że zaparłem się Pana Jezusa, On ze mnie nie zrezygnował. Nad Jeziorem Galilejskim zapytał mnie, czy Go kocham. A gdy mu odpowiedziałem twierdząco, Jezus powiedział: pójdź za mną. Jezus odmienił moje życie. Zobaczcie sami.
Po zmartwychwstaniu Jezusa Piotr i inni apostołowie zaczęli opowiadać o nim ludziom. Chrześcijaństwo z Jerozolimy rozprzestrzeniło się na całą Palestynę, a potem na cały świat. Piotr kierował Kościołem. W końcu udał się do Rzymu, aby tam kontynuować nauczanie i pomagać chrześcijanom. Podania mówią, że kiedy w Rzymie zaczęły się prześladowania, chrześcijanie błagali Piotra, by opuścił miasto i ocalił życie.
Co to za światło? Tak się objawiał Jezus. Panie, to przecież Ty. Dokąd idziesz, Panie? Gdziekolwiek idziesz, ja chcę iść z Tobą.
Do Rzymu, by mnie znów ukrzyżowano. Dobry pasterz oddaje życie, aby ocalić każdego, zwłaszcza grzeszników.
Chrześcijanie w Rzymie potrzebują pasterza.
Proszę cię, przebacz mi jeszcze raz, mój panie. Dla ciebie wrócę do Rzymu. Tam, gdzie moje miejsce.
Piotr zmarł w Rzymie jako męczennik. Wiele lat później na miejscu jego śmierci wybudowano bazylikę świętego Piotra, najsłynniejszy kościół na świecie. Z tego miejsca następca Piotra, papież, wciąż kieruje kościołem.
Byłeś bardzo odważny, święty Piotrze.
Dla Pana Jezusa poświęciłeś wszystko.
I to jest właśnie świętość. Mimo że jesteśmy słabi i upadamy, Jezus chce być z nami w przyjaźni. Kluczem do świętości jest Jezus i przyjaźń z Nim. I ten klucz niech nas wprowadzi na drogę świętości. Otwieramy te drzwi?
Tak!
Chodźcie. Kochani, tu uczymy się świętości, u Pana Jezusa. I tu uczymy się Go naśladować.
Jak możemy naśladować Pana Jezusa?
Myślę, że najlepiej pokaże nam to przypowieść. Zobaczcie.
Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a wielki był jego upadek. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom.
On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony.
Co to znaczy, że człowiek zbudował dom na piasku?
Zbudować dom na piasku oznacza słuchać Słowa Bożego, ale nie wypełniać go. Takie życie sypie się i rozpada.
Czy nie możemy budować nad morzem, tylko w górach?
No nie do końca, choć w górach też jest pięknie. Chodzi o to, by nie tylko słuchać Słowa Bożego, ale także żyć według Jego nauki.
Czyli jak?
O tym opowiedzą wam wasi koledzy i koleżanki.
Czym dla mnie jest świętość? Jest to zdecydowanie powołanie od Boga, bo każdy z nas może zostać świętym. Każdy z nas ma taki dar, żeby zostać tym świętym i każdy z nas ma możliwość zostania tym świętym. Też, żeby być tym świętym, musimy na przykład pomagać swoim bliźnim, modlić się, regularnie się na przykład spowiadać. No i też trzeba otwarcie wyznawać, że wierzymy w Boga.
Świętość kojarzy mi się z tym, że każdy z nas jest powołany, żeby być świętym. I świętość to jest takie coś, że jeśli jesteś dobry, wierzysz w Pana Boga i możesz zrobić bardzo dużo, wtedy możesz zostać świętym.
Świętość kojarzy mi się z takim czymś, że każdy jest powołany do świętości i że każdy może być świętym.
Świętość to dla mnie, no jak ktoś jest na przykład święty, to znaczy, że popełnia mało grzechów.
Świętość to jest dalsza część powołania od Boga według mnie, czyli jak jest powołanie do Boga, czyli na przykład jest się księdzem, to można też zostać świętym, tak jak święty Jan Paweł II, a nie trzeba też być księdzem, można po prostu oddać tego życie i służyć Bogu, głosić o Nim, nie wstydzić się wiary i to też możesz być święty, to każdy może być święty. Nie znaczy, jak popełniłeś na przykład jakiś grzech ciężki, czy już nie możesz być świętym. Można się nawrócić i nawet jak jesteś innej wiary, jak się nawrócisz, to też możesz być święty.
Świętość to mi się kojarzy z taką jakby wolnością duszy i że coś się dużego zrobiło dla Kościoła i on jest wdzięczny, to się potem zostaje beatyfikowanym i potem jest się świętym.
Świętość. Świętość to jest przede wszystkim dar od Boga. Bóg daje nam to, ale każdy z nas jest powołany do świętości. To nie, my po prostu musimy chcieć. Nie każdy, bo niektórzy myślą, że to trzeba być świętym, żeby tak robić. Święci też popełniali grzech i to nie jest tak, że ty nie możesz być świętym, bo on jest święty. Każdy z nas może być święty i nie ma takiego czegoś, że ja to nie będę świętym nigdy, ja to pójdę do piekła, bo to nie ma sensu.
Świętość kojarzy mi się z słuchaniem słowa Pana Jezusa, podążaniem Jego ścieżkami w codzienności.
Świętość kojarzy mi się z darem od Boga, którym może być każdy. Bo niektórzy myślą, że trzeba zrobić coś wielkiego, żeby być świętym, oddać za kogoś życie. I każdy myśli, że właśnie to trzeba robić, żeby być świętym. Ale czasami wystarczą takie drobne rzeczy, na przykład jak pomaganie komuś codziennie, chodzić do kościoła codziennie, modlić się, być takim bardzo sumiennym. No i właśnie do tego, żeby dążyć, trzeba dążyć do świętości.
Świętość to zbliżenie do Pana Boga.
Świętość kojarzy mi się z jakąś świętą osobą, na przykład z Janem Pawłem II.
Świętość mi się kojarzy właśnie z takim ojcem, takim, który tak dba o dziecko, tak spędza z nim wiele czasu i też może się właśnie tak stać świętym i tak wychowuje też dziecko tak w wierze, w miłości wraz z żoną.
Droga do świętości nie jest łatwa, ale muszę budować na skale, którą jest Chrystus. Dlatego potrzeba czytać Pismo Święte, modlić się każdego dnia, przychodzić na Eucharystię, a nade wszystko kochać. Tak jak mnie przed laty, tak i dziś Jezus pyta, czy kochasz mnie? Co mu odpowiemy?
Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz. Tak, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Tak, tak, Panie, przecież Ty to wiesz.
Witajcie, kochane dzieciaki, w ostatnim dniu naszych rekolekcji. Dzisiaj mogliśmy zobaczyć wiele informacji o tym, jak dostać się do nieba, jaka jest droga do świętości, jak odnaleźć klucz do nieba. Kluczy do nieba może być wiele, bardzo różne klucze. Jeden taki cieńszy, inny taki dłuższy, jeszcze inny może być taki, albo może taki. Różne są klucze, tak jak i droga naszego życia jest różna. Każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma inne talenty, inne upodobania, wygląda inaczej, ma inne predyspozycje. Droga do świętości jest dla każdego z nas. Choć ona jest dla każdego z nas inna i różna, to ważne jest to, żebyśmy ją próbowali odnaleźć. Pamiętali o tym celu, który jest najważniejszy dla nas, a nim jest właśnie świętość. I do tego, kochani, was zapraszamy, abyśmy każdego dnia uczyli się wybierania drogi do świętości, drogi z Panem Bogiem. Zapraszamy was do tego, abyście dzisiaj przygotowali sobie taki indywidualny klucz do świętości. Każdy z nas ma swój ulubiony kolor, ma swoje ulubione kształty klucza. Można je wykonać z papieru i bardzo prosimy, żebyście je dzisiaj sobie przygotowali jako zadanie domowe, ale nie tylko przygotowali taki klucz, narysowali go, wycięli, ale na tym kluczu zapisali wszystkie te sprawy, które chcecie oddać Panu Jezusowi, które chcecie, aby dla was stawały się kluczem, drogą do świętości. To wszystko, co jest naszymi postanowieniami, to, co jest naszym powołaniem, zadaniem, to, co chcę uczynić w tym najbliższym czasie, do świąt Wielkiej Nocy. Ja sobie tu napisałem na swoim kluczu do świętości, że będę się modlił o ustanie pandemii, albo powstrzymam się chociaż jednego dnia zupełnie od korzystania z internetu. Będę czytał Pismo Święte w kościele w Wielki Czwartek do Wielkiego Piątku w nocy przez 24 godziny. Wybiorę sobie 10 minut w ciągu całego 24-godzinnego czytania Pisma Świętego. Poświęcę Panu Jezusowi czas na modlitwę, na adoracji, czy inne postanowienia, inne sposoby, jak iść drogą do świętości, szczególnie w tym czasie. I tak sobie to wszystko zapiszcie na waszych kluczach i z nimi przyjdźcie dzisiaj na drogę krzyżową o godzinie 16 w naszym kościele. Chcemy Panu Jezusowi to ofiarować, to oddać, nasze pragnienia, nasze postanowienia. I chcemy razem z Nim, idąc drogą krzyżową, iść naszą drogą do świętości.
Za ten czas rekolekcji bardzo Wam dziękujemy. Za obejrzenie naszych odcinków rekolekcyjnych w poszukiwaniu klucza do świętości, za Waszą obecność w Kościele, na naukach rekolekcyjnych. Dziękujemy wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tych rekolekcji, dzieciakom, młodzieży naszej parafii, którzy przez już wiele tygodni przed rekolekcjami myśleli, przygotowywali właśnie dla Was rekolekcje online. Za to bardzo im dziękujemy. A Wam życzymy, aby owoce tych rekolekcji były dobre, abyśmy pamiętali o tym, że każdy z nas jest powołany do świętości i żebyśmy nigdy nie szukali jakichś innych kluczy, które nie będą pasować do tej drogi, ale żebyśmy zawsze wybierali w swoim życiu Pana Jezusa, Jego dobroć, Jego miłość, bo On jest tak naprawdę jedynym kluczem do świętości, jedynym kluczem do nieba. Wszystkiego dobrego życzymy Wam na czas tego wielkiego tygodnia, który już niedługo przed nami. W Niedzielę Palmową rozpoczynamy Wielki Tydzień. I tego Wam życzymy, aby w tym Wielkim Tygodniu przygotować swoje serce na zmartwychwstanie Pana Jezusa. Wam, Waszym bliskim, Waszym rodzinom już teraz życzymy błogosławionych, dobrych, świętych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. Szczęść Boże!
Święty Janek Bosko nie miał łatwo, dokuczali mu, chwycił modlitwę jak tratwę, dużo modlił się i stał się bardzo silny, radosny jak nikt inny. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.
Mały Piotr Farsatti lubił góry, ciągle wspinał się, przezwyciężał złe wichury, nie poddawał się i bardzo kochał ludzi. I dla nich się tak trudził.
Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.
Helenka Kowalska na wsi żyła, uczyć chciała się, zakon nazwał ją Faustyna. Spodobało się a Boże miłosierdzie zaniosła ludziom wszędzie. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie. Mała Laura w Argentynie żyła, nie nudziła się, za mamusię się modliła, wciąż cieszyła się i wiarę wyprosiła. Wierności wielka siła. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.
Mały Karol wojnę musiał przeżyć, młodym chłopcem był, to wzmocniło go, by wierzyć z całych swoich sił. Jan Paweł, papież Polak,
Nie bójcie się!
tak wołał.
Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.